Teraz do Belli, dobra. I mamy... <laughs> Co to jest?
Nowek lepiej zbudował.
Co to jest? Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
Jest też z nami Nobek, ale on się, słuchajcie, schował gdzieś w tej wiosce i powiedział, że się nie pokaże na razie, słuchajcie. Dzisiaj jesteśmy w serii Noob kontra Pro kontra Haker i będziemy budowali epickie, słuchajcie, budowle z Lego bloków, słuchajcie, w Minecrafcie. Zobaczcie, mamy takiego epickiego teksturpaka, który właśnie e, naśladuje klocki Lego, także wyjdą naprawdę mega epickie budowle. Ja mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał i Nobek powie, że jeżeli zostawicie tutaj dziesięć tysięcy łap do góry, to on się pokaże w kolejnym odcineczku, ale musicie zostawić łapeczki do góry, subskrybujcie też mój kanał i wpadajcie na stronę vito i bella kropka p l, ponieważ możecie już zamawiać bilety na otwarcie Vito i Bella House'u, gdzie odbędzie się też spotkanie z nami, także wpadajcie koniecznie i sprawdzajcie, a my lecimy z tym odcineczkiem.
<laughs>
Trzy, dwa, jeden, start! Okej, także słuchajcie, zaczynamy i zobaczcie, mamy tutaj bloki takie, które faktycznie wyglądają jak klocki Lego. Ja myślę, że z tych sobie skorzystamy. W ogóle te są też mega epickie, a to są fensy chyba, które wyglądają w ogóle jak te klocki Lego. Zobaczcie, jak stawiamy, to jest nawet taki klik klocka Lego, to jest mega epickie, słuchajcie, dobra. Więc lecimy z budowaniem. Ej, to się mega fajnie buduje w ogóle.
mm. A ja tu, dobra.
Podoba mi się to na maksa. Jakbym stawiał klocki Lego, serio.
Okej.
I, i to w Minecrafcie jeszcze, to jest po prostu niemożliwe. Aha, jak postawimy dwa, to się robi taki pełny blok jakby, okej.
A.
Dobra, spoczko. I później jak kolejny, okej, dobra. Fajnie to wygląda. Ale wolę tymi slabami, słuchajcie, stawiać, bo to faktycznie imituje e, klocki Lego bardzo mocno. E, I fajnie się to stawia ogólnie, chociaż pewnie szybciej byłoby e, o...
Normalne?
Tak, normalne, no oczywiście, że tak. Bo jak weźmiemy sobie logi i później tylko byśmy wykończyli to po prostu tymi blokami, to byłoby na pewno dużo szybciej.
<laughs>
Dobra, więc spróbujemy tak to zrobić.
Właśnie. I tak robię ja.
Okej, dobra. I chciałem tylko pokazać, słuchajcie, jak to wygląda, ale wygląda to naprawdę przeepicko. I teraz tutaj muszę to już tak dokończyć.
Hmm.
<laughs> Dobra.
Yy. Dobra, chyba będzie.
Zrobimy sobie taką dużą podstawę tutaj i ja myślę, że to będzie spoczko. Nobek ogólnie będzie oczywiście tam budował, tylko że on się nie chce pokazać na kamerze, słuchajcie. W sensie, w, wiecie, za mało łapek i on się nie chce pokazać teraz, dobra.
Bo za mało łapek zostawiacie.
E, zobaczmy, czy takie duże drzewo, jak ja zbuduję tutaj, to czy będzie spoko.
Dlatego. Okej. Drzewo ty budujesz?
E, ja próbuję taki domek na drzewie zbudować.
O ty cwaniaku.
Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Okej, ja myślę, że coś takiego będzie spoczko, także lećmy do góry jeszcze.
Hmm. Nie wiem, czy to nie za małe.
Dobra, stawiamy. Fajny jest dźwięk ogólnie tego, jak się stawia tutaj.
Nie mam słuchawek, to nie wiem.
Dobra, pyk.
Yy, nie mam.
Aha, nie masz słuchawek. No jest taki klik ogólnie, jak właśnie w klockach Lego. Także to jest mega, mega spoczko, słuchajcie.
Nie mam, nie noszę.
Dobra, ja sobie trochę przyciszę, bo aż za głośno mi.
Dobra, pyk.
Okej. Czy taka szerokość jest okej?
Mm, dobra, i lecimy jeszcze wyżej. I nie będzie to taki mega wysoki ten domek na drzewie, ale myślę, że nie wiem, taka wielkość byłaby spoko.
Jest okej.
Dobra, okej, słuchajcie. Dobra, polećmy jeszcze jeden blok do góry.
Nikt się nie spodziewa, co ja buduję.
Ja zbuduję z głowy dzisiaj, kombinuję i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Trochę się tego boję, bo <laughs> nie jestem jakimś super budowniczym, ale okej.
Tak, nie jesteś.
Zobaczymy, co tutaj wyjdzie.
Nie bądź taki skromny.
No nie jestem właśnie.
Przestań, Vito.
Dobra, robimy coś takiego. Tutaj będzie takie jeziorko jeszcze.
O jeziorko!
Okej, ja myślę, że to będzie spoko, dobra.
O ja cię, to ja już przegrałam, to ja już mogłabym nie budować.
Tak, na pewno. Ciekawe, jak wygląda woda, słuchajcie, w tym, yy, w legowym yy, Minecrafcie.
Właśnie. Nie.
Normalnie wygląda, czyli woda nie jest zmieniona.
Aha.
Okej, spoko.
A ogień?
Yy, ogień pewnie też nie.
Podpal swoją budowlę i sprawdź.
Nie, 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 ja wolałbym nie podpalać jej. Dobra, okej, ja myślę, że tak jest spoczko. Dobra, yy, zróbmy tutaj jeszcze yy, te... O, schodki jak epicko wyglądają.
To. No, jak prawdziwe takie klocki.
Wyglądają mega epicko schodki.
No dobra, to będzie chyba to.
Dobra, jak prawdziwe klocki, słuchajcie. Dobra, epicko, epicko. Jeszcze oczywiście można byłoby tutaj dodać mm, shaderki, by to wyglądało jeszcze bardziej epicko. Ale no my dzisiaj korzystamy, nie korzystamy z shaderków w ogóle. Ej, czemu nie mogę tego zniszczyć w ogóle? Okej.
No nie mogę.
Dobra.
Za wąskie.
Pyk. Za wąskie? Serio?
Dlaczego? Za mało, Belka, zbudowałaś. O nie.
O, to jest fajny blok. Na maksa będzie fajnie to wyglądało.
I jak postawiłeś y, bloki na tej trawie legowej i zniszczyłeś, to jest nagle taki płaski teren brązowy.
Tak. Dobra, słuchajcie, ja tu e, mój początek drzewa chyba mam i to całkiem dobrze zrobiony, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, i lecimy dalej. E, ten blok też mi się bardzo podoba. Wow, on wygląda mega epicko.
Hm. Moja budowla będzie dziwna dziś, bo nie ma takiego Lego.
Ale to będę chciał... Dlaczego? <laughs> A nie ma takich klocków?
Musicie mi wybaczyć to.
<laughs> No dobra.
Ale Vito tak zarządził.
E... <laughs> Dobra, słuchajcie, patrzymy, co my tu jeszcze... O, mamy leavesy, są normalnie, zobaczcie.
No raczej, a jak mają być klockowe? Czy są klockowe?
Są klockowe właśnie.
Wow.
To jest epickie.
<clears throat>
Dobra, czyli to są jakby liście.
To będzie nos.
Okej. Dobra, time set day zrobię.
Ludzie.
Nie mam za bardzo pomysłu na, na to drzewo troszeczkę i...
Um. To jest nos jakby co. O nie!
Co? <laughs> Nie.
Pada deszcz! Tak.
Dobra, okej, mam wyczyszczone.
Na oczy to ja nie wiem, co ja zrobię.
Czekajcie, no może to będzie tak troszeczkę imitowało tutaj to drzewo.
O, ja nie mogę, jakie śmieszne. Ja się boję swojej budowli.
Chociaż nie wiem. Ja swoje też się boję, bo za bardzo ja tak na spontana trochę lecę i nie wiem, co z tego wyjdzie właśnie.
Ona jest trochę creepy. To dobrze.
Wow, jak od spodu wyglądają epicko te bloki.
No dobra. A no?
Normalnie jak Lego.
Jak normalne Lego.
Epicko.
Dobra. Belka musi wszystko naprawić.
Dobra, pyk. To sobie połączymy.
Szkoda, że nie mam World Edita.
Jest World Edit ogólnie.
No fajnie, no wiesz, no.
<laughs> Dobra, pyk.
Ale co innego chodzi?
Dobra, czekajcie, to by wyglądało całkiem spoko, tak mi się wydaje.
<laughs>
E, czyli to sobie dokończymy, a później zrobimy jakoś tutaj domek po prostu, żeby to wyglądało jak domek na drzewie.
Dobra, usuniemy.
Ale muszę dać tutaj trochę tych liści, żeby wiedzieć, gdzie mam to budować, słuchajcie. I myślę, że tu teraz mogę zacząć ogólnie to robić.
Dobra, to Belka musi wszystko usunąć.
Dobra, ja myślę, że tak będzie spoko.
Boję się mojej postaci.
Dobra, i tutaj możemy zacząć budować ten e, domek. Okej, domek zbudujemy sobie z e, tych bloków, ja myślę, że są spoko. Chociaż tu mamy te koblowe, też są bardzo fajne.
Dawaj.
Zobaczcie, koblowe fajnie wyglądają.
Fajnie, fajnie.
Dobra, ja myślę, że mogę tutaj z koblowych to zrobić.
Okej, jaka długość?
Dobra, ten domek nie będzie jakiś turbo duży tutaj na tym drzewie. Ale ja myślę, że tak, taka wielkość będzie spoko.
Mój chyba będzie. Moje drzewo będzie yy, duże.
Tak?
Żartuję, że nie mam drzewa.
A, a co ty budujesz?
Nie powiem! To jest niespodzianka.
Dobra, to nie mów. Okej.
Niech się przestraszą.
Dobra, ja sobie tutaj zrobię trochę z kobla, trochę pomieszam tych bloków w sumie, żeby to fajnie wyglądało.
Ja też.
E, I zobaczymy, czy jak one będą połączone różnymi jakimiś właśnie blokami, czy to... Jak to będzie wyglądało w ogóle? Jestem tego bardzo ciekawy, więc e, spróbujmy. Mamy tutaj grass bloki i gdzie mamy te acacia log?
O nie. Pyk.
Dobra.
Pyk. Dobra, to jest to.
Dark oak.
Belka, co ty robisz?
Oak log, okej. Czy to są, czy to są też bloki? Są, dobra.
Ła! Rozwaliłam trawę.
Jak połączylibyśmy to na przykład w ten sposób.
Dobra, skrócimy jednak naszą budowlę.
Ciekawy jestem, jak drzwi wyglądają, czy też są zmienione, czy nie.
Właśnie jestem mm, ciekawa. Wydaje mi się, że nie. Obstawiam tak.
Aha.
Ale w sumie zaraz będę też musiała stawiać.
Zaraz zobaczymy, ja też zaraz będę tutaj testował.
E, no ale sobie nie wyobrażam, jakby miały drzwi wyglądać.
W sumie, o, tak by byłoby spoko. Dobra, oak yy, doorsy wpiszemy. Są jakieś legowe jedne. Słuchajcie, i wyglądają naprawdę spoko.
Tak. Jocie!
Są legowe drzwi!
Ale ekstra!
Dobra.
Normalne, prawdziwe legowe drzwi.
Są prawdziwe legowe drzwi, dobra, spoko.
Ale ekstra.
Podoba mi się to.
Dobra, zamykamy naszą budowlę powoli.
Okej, tutaj zrobimy okno sobie.
Pyk.
E, glass.
A drzwi, a okna chyba będą normalne.
Jest, jest szkło takie legowe chyba też.
Mhm.
Trochę tak to wygląda.
Mm.
Jak legowe szkło. Dobra, okej, i myślę, że tutaj już możemy zamykać ten nasz domek, czyli zrobimy tutaj mu dach od razu.
Mm. Mm, jeszcze nie.
E, I później to liściami jeszcze tutaj wykończymy. Ja myślę, że to będzie wyglądało całkiem spoczko.
Dobra, właśnie, jeszcze w środku coś tutaj porobić trzeba.
Dobra. Ej, ciekawe, czy briki, briki jakby... Nie, briki są normalne. Szkoda. Dobra, bo tu nie wszystkie bloki, słuchajcie, są zmienione niestety. Ale i tak jest dosyć dużo ich zmienionych. Na pewno jest jeszcze jakaś inna wersja e, tego teksturpaka, tylko że płatna ogólnie. I tam jest chyba więcej bloków jeszcze do wykorzystania.
No ale i tak tutaj jest dużo.
Ale i tak tu jest bardzo dużo ogólnie, którymi można się pobawić i to jest za darmo, słuchajcie, także link oczywiście dam wam tutaj do tego teksturpaka, więc będziecie mogli sami przetestować.
Właśnie.
Oczywiście on e, wymaga troszeczkę lepszego komputera, bo e, jak będzie słaby, to może lagować i to dosyć mocno, także na to trzeba na pewno uważać.
<laughs>
Dobra, e, zrobimy sobie to w ten sposób, okej.
I zamykamy. No.
Okej, pyk i pyk. Dobra, i mamy tutaj fajny, fajny ten, jak to się nazywa? Fajny dach, tak mi się wydaje. O, jeszcze sobie tak to zrobimy.
Tak?
Spoko to wygląda.
Dawaj, dawaj, Belka.
Dobra, i teraz jak zrobimy sobie tak i tu na górze damy coś takiego.
Bo zaraz nie zdążysz.
Okej, spoko.
No dobra.
No pięknie będzie wyglądał ten domek, podoba mi się.
Ale zajrzałam ślicznie.
Nie, nie możesz zaglądać!
Ślicznie, potwierdzam.
Nie możesz zaglądać.
Aha, u mnie nic nie zobaczycie.
Dobra, pyk.
Bo jeszcze nic nie zbudowałam.
No, chyba że tu z góry podejrzymy, ale na razie chyba to jest coś e, takiego małego, bo nie widać, słuchajcie, tego tutaj.
Nie! <laughs> Bo ja, wiesz, dziś się skupiam na małych rzeczach, żeby nie przesadzić znowu.
Dobra, pyk. Okej. No to dobrze.
Jejku, jak jest creepy.
Ej, ale w ogóle mega fajnie się z tego buduje. Powiem wam, że jestem w szoku. Jakby wszystkie bloki jeszcze były te minecraftowe tutaj ogólnie.
Ale fajne.
To serio, można by było takie prawdziwe budowle, które mm, są w Lego jakby w zestawach, można było budować sobie w Minecrafcie po prostu. To jest mega epickie.
Nie!
I znowu też pada. Naleci mi woda tutaj! Nie.
Ale dlaczego w tą stronę nie można postawić tego bloku? To jest dziwne. Dobra.
Pyk, pyk.
Bloczku, postaw się normalnie.
Pyk, pyk. Oj.
Hmm.
Tak dziwnie się czasami to stawia, ale ogólnie spoko.
Hmm.
Na pewno z shaderkami to by wyglądało jeszcze bardziej epicko, słuchajcie, więc dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć e, jakąś serię ogólnie, e, jak e, gramy na takim teksturpaku, ale jeszcze bardziej epicko, żeby to wyglądało.
Hmm. Co to było?
Dobra, pyk.
Szukam coś fajnego. Na oczy.
Pyk.
I znalazłam jeden blok, ale on się stawia odwrotnie.
Na oczy? To co ty budujesz? Aha.
Że to coś patrzy do tyłu.
Co?
On nie może patrzeć do tyłu.
To ja nie wiem, co ty tam budujesz.
Dziwny blok to jest.
Dobra, okej. Wydaje mi się, że mamy spoczko tutaj zrobione to.
Hmm. A teraz?
Wygląda to spoko, tu mamy wejście.
Dobra, słuchajcie, takie będą oczy.
Dobra. I zacznijmy tutaj budować, słuchajcie, podłogę, bo nie mamy podłogi ogólnie.
Ale to jest straszne, ja nie mogę. Dobra, wezmę to.
Może z jakiegoś innego bloku zrobimy podłogę, no bo jak mamy, to wykorzystajmy coś.
Um, Okej.
Mamy złoto, mamy tutaj jakieś inne... O, mamy taki fioletowy jakiś, nie wiem, zobaczmy.
To strasznie wygląda. Nie powiem jak to.
O jacie, to wygląda dziwnie.
Dobra, zamykamy to tutaj.
Ale z tego jakbyśmy zbudowali.
I głowa zrobiona. Hehe.
<gasps> Zniszczyłem drzwi sobie niechcący.
Teraz. Teraz coś na uszy mi jest potrzebne.
Dobra, ja myślę, że z tego bloku możemy zrobić, bo to jest taki zielony blok, ale mega fajnie to wygląda.
Jakie cudowne. Ale fajny blok. Tylko że w tym samym kolorze, no ale szkoda, ale dobra.
Pyk, dobra, okej, jeszcze raz te drzwi. A, tu nie wstawię tych drzwi, co? Dlaczego się śmiejesz?
Nie, to będzie straszne.
Tak?
Ale dobra. Niech będzie.
Okej, ja tu mam spoko zrobione, tak mi się wydaje.
No, postaw się normalnie.
To jest fajny blok ogólnie, ale nie wiem, gdzie miałbym go wykorzystać i jak.
To są fensy?
O, może tak.
O, dobra, będzie krzywo, ale to nic.
W sumie. <laughs>
I teraz mm,
Ej, to wygląda spoko.
nosek. Jakiś nosek.
Czekajcie, tylko tu mi się niszczy. Ogólnie ciężko się trochę stawia te bloki, ale są mega spoko.
Hmm.
Dobra, i teraz to połączymy z różnymi tutaj elementami.
Dajcie. O! Tak.
Dobra, slaby na pewno warto wykorzystywać, bo one są bardzo takie legowe i to można fajnie tutaj jakoś zaaranżować sobie.
No dobra. Cudownie.
Aj, ale tutaj niszczę sobie niechcący.
Ale niestety my musimy to poszerzyć.
Dobra. O, zróbmy sobie tak.
Bo przecież musimy zrobić bazę w środku.
Ciekawe, czy pochodnia jak wygląda torch.
Nie, no pochodnia chyba normalnie.
Ej, jest jakoś inaczej zrobiona, nie.
Tak?
To jest chyba z jakiegoś moda.
<clears throat> mm.
Ty, ory. Czekajcie, ej, w ogóle nie ma torcza naszego.
Ale ja jak scrollowałam, to wydaje mi się, że widziałam.
Nie, no to jest torch chyba minecraftowy. Tak, ale to jest przerobiony trochę na Lego.
Jest, jest, no!
Fajnie to wygląda.
Wow. No dobra, i tu będzie nasza podłoga.
Dobra, i tu musimy dać jeszcze więcej tych liści, żeby to wyglądało trochę jak drzewo, więc zakryjemy ten nasz dach troszeczkę.
Spoko, wierzę ci, że to drzewo. No dobra, drzwi. Mm.
Dobra, okej. Trochę tu na pewno zakryjemy sobie ten dach tymi liśćmi.
Teraz M. Y, schodki. Jakieś.
Dobra, pyk.
U, jakieś liczne. Dobra, użyjemy.
Tutaj sobie to zrobimy tak.
Stersy. Mm, fajnie.
Dobra.
I tu będą stersy.
Oj, tu są okna, to tu nie mogę zasłonić, ale tu wygląda to spoko. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z zewnątrz.
O nie.
Okej, jest.
Hmm. Hmm.
Dobra, pyk.
O, no nie! Szybciej! Bo on zaraz skończy.
Dobra, okej. No, bo zaraz trzeba kończyć na pewno, bo my już tak długo budujemy.
No właśnie, bo to takie nie jest łatwe.
To nie jest łatwe, ale fajnie mega się buduje i to tak wkręca w ogóle, że masakra.
Okej, dobra, schody zrobione.
Dobra, prawie cały mój dach zakryłem, ale to nic.
Do naszego domu. I teraz drzwi. Chyba z tej strony. Ja mam za małą chatę.
Dobra, okej.
Tak być nie może.
Ja myślę, że tak to będzie wyglądało spoko. Trochę wygląda to jak drzewo, trochę może nie.
Wygląda, wygląda. A masz w domu zrobione coś?
Ale dobra, niech będzie. To znaczy mam tylko no po prostu podłogę zrobioną i...
Wejście. Aha, dobra.
I tyle.
To dobrze. To nie jestem gorsza.
Ale coś tam zaraz będę jeszcze kombinował na pewno. Dobra, okej.
O nie, o nie.
Mamy już dosyć dużo tutaj zrobione. Jeszcze tutaj powstawiam tylko trochę tych bloków.
Nasza podłoga jest.
Tutaj okej. Okien na razie tu nie robię.
Dobra.
I, i to niszczę.
Dobra, spoko, niech będzie, że to jest domek. <laughs> No ja, jak to dziwnie wygląda, to nie wygląda jak domek na drzewie.
Nie pokazuj mnie!
Co tu się wydarzyło? Ej, muszę ten dach odsunąć jednak.
Okej. Hmm. A u mnie się nie da wejść prawie.
Bo to nie będzie wyglądało jak domek na drzewie.
To jest tak nisko. Ale dobra.
Dobra, tutaj jest za dużo na pewno tego.
Więc to musimy usunąć.
Więc to chyba muszę pousuwać po prostu.
Nie, nie zgapiaj.
Bo ja bym musiał ewentualnie wstawić jeszcze tutaj kawałek jakby tego drzewa i zrobić takie gałęzie czy coś i wtedy może by to wyglądało tak, bo z tym to to nie wygląda zbyt dobrze.
Ups. O.
Dobra, usuwam to.
Coś mi się tu nie zgadza w mojej matematyce. Muszę to usunąć.
Dobra, czekajcie, jak to wygląda. Dobra, z tej strony spoko, może zostać. Ale nie wygląda to jakoś super.
Hmm. No dobra, dobra.
Myślałem, że będzie lepiej.
Będzie na pewno pięknie, tylko ty tak gadasz.
Dobra, jest spoko, nie będę tutaj już kombinował aż tak mocno. Tu zrobimy sobie jeszcze tylko tarasik jakiś.
Oho. Tarasik. Dobra.
Ja myślę, że to będzie spoko opcja.
To jest git. Tu jest jasność, trzeba to zmienić.
Dobra.
Tu też trzeba to zmienić.
I tu te fensiki byśmy wstawili.
Czy tu można okna zrobić?
Dobra.
Można!
Okej, i to by wyglądało tutaj spoko w miarę. Dobra, czy co my tu jeszcze mamy? A czy z... Słuchajcie, z tych y, krzaczków, okej, są tutaj.
<laughs> Dach.
Tu jest coś.
Drzwi.
Y...
Nie mogę wstawić drzwi?
Okej, są kwiatki nawet jakieś.
Musi być płaski teren? Oh no.
Dobra, więc spróbujmy to wstawić. Bo mamy normalnie trawę tutaj możemy taką jakby legową trochę wstawić.
Hmm.
Także spoczko to będzie wyglądało.
Dobra, będzie okej.
Dobra, tu mamy... O, to też jest spoko.
Mamy meble?
Nie, nie ma legowych mebli.
Mamy mebli. No dobra. No to... To ja już skończyłam.
Ale kwiatki są fajne.
Ale... Właśnie takie, takie kółeczka, takie normalne legowe?
Podobają mi się. Tak, tak.
Jak to działa?
Nie wiem właśnie, ale jest mega spoko.
Idę to sprawdzić.
Dobra, ja tu jeszcze muszę wejście sobie zrobić, bo nie mam.
Jak pięknie.
Dobra, i teraz tu będzie wejście.
Cudownie.
Dobra.
Ale śliczne.
Zróbmy to w ten sposób, ok.
Wow. Glas jeszcze.
Nie wiem, jak drabinka wygląda, ale to zaraz sprawdzimy. Dobra, okej. Wydaje mi się, że już dosyć dużo zbudowaliśmy, więc trzeba będzie powoli tutaj kończyć już, bo i tak mega długo budujemy.
Tak.
Mm.
Zgadza się. Więc zapraszam.
Dobra, mamy drabinkę. Ale drabinka jest normalna, niestety, minecraftowa.
Okej, to zrobione. Torch, bo jest tam ciemno.
Dobra. Okej, i tu jeszcze wyjście musi być na taras. Dobra, jest spoko. Okej, ja bym już tak to zostawił.
Oj!
E, slaby tylko weźmiemy sobie jeszcze.
Do tego domu się nie wejdzie?
Weźmy sobie te jaśniejsze.
Torch, torch.
I spróbujemy tutaj wstawić coś.
Stepsy, stepsy. Jakieś, em,
Pyk, dobra, okej. Jest spoko, ja bym to, słuchajcie, tak zostawił.
takie.
Szkoda, że tu nie ma jakby większego drzewa ogólnie. To mi trochę psuje tutaj moją koncepcję ogólnie. Tego, tego mojego drzewa, ale bym musiał tutaj zrobić jakieś gałęzie czy coś takiego i to już jest mega dużo pracy ogólnie przy tym będzie.
Dobra. Hmm.
I nie wiem, czy aż tak kombinować, ale chciałbym to naprawdę fajnie tutaj jakoś zrobić.
Fajnie. Oh my god, co ja znalazłam.
Dobra, spróbujmy jeszcze coś tutaj wykombinować.
I tak, to jakby co, to jest... Nie, to nie, tego nie używam.
Nie wiem, czy to wygląda jak krzak.
Dobra.
Trochę tak.
Czy z tego się da wyjść?
Dobra, okej. Spróbujmy to połączyć tutaj.
Okay. Dobra, ja w środku już skończyłam.
Aha.
Więc tylko na zewnątrz wykończę sobie to. I będzie koniec właśnie.
Pyk, dobra, ja chyba też już kończę, ale... No, dawno tak długo nie budowałem, słuchajcie, chyba w Minecrafcie.
<laughs>
Naprawdę.
Okej, zrobione.
Próbuję tak zrobić, żeby to wyglądało jeszcze trochę jak drzewo ogólnie.
No ale ty ładnie robisz, a ja tu wiesz.
Dobra, jest spoko, jeszcze tu z drugiej strony coś takiego zrobimy i powinno być nice.
A, Dandelion. Dobra, szukam ciebie. Jaki piękny!
Dobra, okej, i teraz e, zróbmy tutaj inny Leaves, dobra, okej, mamy.
Wow!
Już kończymy powoli, słuchajcie, zbliżamy się do końca, także trzymajcie kciuki, żeby nam się udało to ładnie wykończyć.
Mhm.
Dobra.
Ja już kończę.
Ja też.
O, co to jest? Nie wiem, co to jest, ale dobra.
Okej, dobra, myślę, że jak to zrobię, to będzie to wyglądało trochę jak domek na drzewie, bo tak to gdzieś zgubiłem tą koncepcję całą. Ale spoko, dobra, pyk.
Czegoś mi tu brakuje.
Pyk, dobra.
Ale spoczko.
Okej, zróbmy jeszcze tak.
A jak wyglądają y, lederki?
Yy, lederki normalnie wyglądają niestety.
Normalnie? Aha. A water też.
Dobra, powiedzmy, że jest to dobra, ja już skończyłem, słuchajcie, także czekamy teraz tylko na Bellę i na Nobka i widzimy się za chwileczkę w ocenianiu naszych budowli. Okej, słuchajcie, jesteśmy już gotowi, więc idziemy oceniać nasze budowle i ogólnie idziemy do Nobka. Wow!
<laughs>
Co ten Nobek zbudował, zobaczcie! Swoją podobiznę chyba.
Siebie. No.
Ale nie ma go tutaj nigdzie, więc y, chyba, że w środku jest, czekajcie, sprawdzimy. Nie, nie.
Ale fajnie, bo użył te bloki.
Wow, ile nietoperzy tam, co on tu zrobił?
Wow, to chyba taka zasadzka.
<laughs> Ej, dobra. Jeżeli chcecie go zobaczyć, to musicie zostawić łapeczkę do góry, ale możecie też ocenić jego budowlę, więc napiszcie w komentarzu od jednego do dziesięciu ocenę dla Nobka, a my lecimy teraz do Belli, dobra. I mamy... <laughs> Co to jest?
Nowek lepiej zbudował.
Co to jest? Co to za potwór?
Co? <laughs>
Ja, aż deszcz zaczął padać.
Weź porównaj jej oczy, znaczy uszy.
Co to jest za potwór, człowieku? To jest... To jest jakiś...
Uszy są dwa inne.
Ja nie wiem, co to jest, ej.
Bo jedno jest odgryzione trochę.
Powiedz, czy to miało być.
To świnia.
<laughs> To jest świnia, słuchajcie.
Co, nie poznajesz? <laughs> Ale popatrz, jaki dziwny blok.
To nieźle. Ej, tu nie można wejść nawet!
Można boczkiem trochę.
A, dobra, na dół, dobra, okej. No w środku spoko, ale tutaj to jest w ogóle mega śmiesznie.
No.
To wyszło.
Ale Vito, zobacz, jakie dziwne oczy.
No widzę właśnie.
A tu jest taki blok i ten czarny nie mógł być z przodu.
Fajnie. No spoko, spoko.
Więc ona patrzy na tył.
Dobra, słuchajcie, ocencie od jednego do dziesięciu Belli e, domek. Jestem bardzo ciekawy waszej oceny, także oceniacie. I teraz mój domek, e, znaczy budowlę, a teraz moja budowla, domek na drzewie, słuchajcie, tak wygląda.
Hmm, hmm, hmm.
Też możecie ocenić od jednego do dziesięciu. I ogólnie, e, no tutaj mamy domek i można wejść do środka sobie.
Ty to zawsze się postarasz.
E, tylko że tutaj w środku nic nie ma, bo już nie, nie starczyło mi czasu na wykończenie.
O, drzwi.
E, mamy tam drzwi i tu mamy też tarasik, stąd można ryby łowić tutaj w tym, e, w tym stawku, tak jest.
A, ryby łowić? Ja to muszę prze... sprawdzić.
Przetestować. Dobra, słuchajcie, ocencie też mój od jednego do dziesięciu, dajcie znać, e, który waszym zdaniem dzisiaj wygrał. E, no i piszcie w komentarzach też, co mamy zbudować w kolejnym odcineczku. Słuchajcie, my wam dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!